Przyznaj się. Od dziecka lubiłeś pociągi. Mamy dla ciebie dobre wieści. Dzięki funduszom europejskim dla Dolnego Śląska dołączyło do nas 10 nowoczesnych pociągów. Więcej komfortu, więcej połączeń, więcej przygód. Materiał dofinansowany przez Unię Europejską.
Samorząd Województwa Dolnośląskiego we współpracy z Karkonoską Agencją Rozwoju Regionalnego S.A. w Jeleniej Górze
Oferuje wsparcie finansowe z środków Ministerstwa Rozwoju i Technologii dla firm poszkodowanych w wyniku powodzi z województw dolnośląskiego i lubuskiego.
Przedsiębiorcy zatrudniający do 50 osób mają szansę uzyskać pożyczki do 200 tysięcy złotych z możliwością pełnego umorzenia. Wnioski i szczegóły na stronie kar.pl. Program realizowany przez Ministra Rozwoju i Technologii ze środków budżetowych.
Segregacja odpadów to działania, dzięki którym osiąga się wiele celów. Zmniejsza się ilość odpadów, bo część z nich może być ponownie wykorzystana. Dzięki temu mniej się zużywa surowców naturalnych do produkcji nowych rzeczy. Mniej odpadów to z kolei czystsze środowisko naturalne człowieka. Wystarczy pamiętać o tym, jakie odpady do jakiego pojemnika wrzucić. Papier to pojemnik niebieski. Wrzucamy do niego zeszyty, gazety, książki, pudła i tekturę, ulotki i katalogi. Ale nie wrzucamy kartoników po napojach i mleku, bo poza papierem zawierają też tworzywa sztuczne. Plastik i metal to pojemnik żółty. Trafiają tam plastikowe butelki i nakrętki, worki i reklamówki, puszki po konserwach i napojach, kapsle i wspomniane kartoniki po napojach. Szkło to pojemnik zielony. To miejsce na szklane butelki i słoiki oraz inne szklane opakowania, na przykład po kosmetykach, ale bez plastikowych części. Nie wrzucamy do niego ani rozbitych szyb, ani luster.
Pojemnik brązowy bio służy do gromadzenia odpadów biodegradowalnych, czyli trawy, liści, rozdrobnionych gałęzi, zepsute owoce i warzywa albo inne pozostałości, ale z wyjątkiem mięsa i kości. Ostatni czarny pojemnik to miejsce na śmieci zmieszane, ale nie chodzi o to, by robić w nim mieszankę wszystkich odpadów. Tam ma trafić tylko to, czego nie można wrzucić do kolorowych pojemników, z wyjątkiem odpadów niebezpiecznych. Są też jednak takie odpady, których chcemy się pozbyć, ale nie pasują do żadnego pojemnika. Te można już samemu, bezpłatnie oddać w PSZOK-u, czyli punkcie selektywnej zbiórki odpadów, który w Bolesławcu funkcjonuje przy ulicy Staszica 6. Właśnie tam można przewieźć odpady wielkogabarytowe, takie jak zużyte meble, odpady budowlane, elektroodpady, jak choćby telewizor, akumulator czy stara sokowirówka, chemikalia i farby, lekarstwa oraz odpady zielone. Odpady ze wszystkich pojemników i z PSZOK-u trafiają do zakładu unieszkodliwiania odpadów komunalnych, gdzie są jeszcze ostatecznie sortowane. Natomiast to, czego nie można już użyć i przetworzyć, trafia na składowisko odpadów. Zatem im więcej wykorzysta się odpadów zbieranych selektywnie, tym mniej zajmie się miejsca na składowisku.
29 listopada, piątek, Bogdan Mazurkiewicz, zapraszam Państwa na wydarzenia. Ostatnia sesja Rady Powiatu Bolesławieckiego to m.in. kolejne uchwały, które stanowią o bieżącej aktywności samorządu. Wśród sprawozdań znalazło się zaś to, które przedstawił inspektor nadzoru budowlanego, a znalazły się w nim interesujące informacje. W programie czwartkowej sesji Rady Powiatu Bolesławieckiego znalazły się projekty uchwał, które dotyczyły m.in. finansów. Przyjęto uchwały o wysokości opłat w roku 2025 za usunięcie i przechowanie pojazdu usuniętego z drogi. Uchwalono też zadania i wysokość środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych dla powiatu. Jak co roku przyjęto też uchwałę w sprawie rocznego programu współpracy powiatu bolesławieckiego z organizacjami pozarządowymi na przyszły rok. Wśród informacji, które radnym przekazał starosta bolesławiecki, znalazła się m.in. ta o naprawie drogi w Parkoszowie, która została zniszczona przez wrześniową powódź.
13 listopada podpisano umowę z wykonawcą robót na wykonanie zadania o wartości 251 446 zł. Na całości uszkodzonego odcinka około 180 metrów zostanie otworzona warstwa wiążąca. Warstwa ścieralna zostanie położona w przyszłym roku.
Możemy pokazać zdjęcie, jak Państwu pokażę, jak to wyglądało przed, a jak to wygląda dzisiaj. Przepraszam za jakość zdjęcia, ale zdjęcie robiłem wczoraj w godzinie 18, więc było dosyć ciemno. Tak to wygląda teraz. Tu w tym miejscu, gdzie widzimy tą nawierzchnię, to były takie wyrwy. No i niestety, ale okolica wzdłuż tej drogi po lewej i po prawej stronie wygląda dokładnie tak. To są takie leje, wyrwy. No i generalnie, jeśli chodzi o humus, to tam już go nie ma.
Półeczka, Główny Inspektor Nadzoru Budowlanego sprawdza nas i za pomocą wojewody.
Tak jak co roku radni otrzymali sprawozdanie Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego o stanie obiektów budowlanych oraz o przestrzeganiu przepisów prawa budowlanego na terenie powiatu w ubiegłym roku.
Rok 22 kontroli mieliśmy 548, w roku 23 426. Z systemu, czyli wyłuskaliśmy 115 pozwoleń na budowę i to były kontrole na miejscu. 108 kontroli to są kontrole na wniosek tak zwanych inspektorów społecznych. 108 to jest tak mniej więcej, to są jakieś dwa donosy na tydzień.
W ubiegłym roku inspektorat nie zanotował większych odstępstw od przepisów prawa budowlanego. Interesująca informacja dotyczyła pewnej statystyki, która dotyczy ruchu na miejscowym rynku budowlanym.
W roku 24 mamy w tej chwili legalnych 2353 budów, a rok wcześniej było ich prawie 500 więcej. Jest to spadek o 16%. Coś złego się dzieje w gospodarce.
Sporą aktywność inspektoratu pochłaniają kontrole placów budów. Chodzi tu o przestrzeganie prawa budowlanego i przepisów bezpieczeństwa.
Tych kontroli było 59 w roku ubiegłym. No i to jest klucz sprawy. To, z czym się spotykam codziennie, to są strony, sąsiedzi, to są donosy, to są wnioski, to są skargi, zgłoszenia. To kończy się to zazwyczaj w sądzie albo moją decyzją. 108 takich wniosków w ciągu tamtego roku.
Okazało się w efekcie, że w 24 przypadkach doszło do samowoli budowlanych. Grzywny przekroczyły tu w sumie 1 000 000 złotych. Obiekty te musiały zostać rozebrane. Całość sprawozdania to oczywiście wiele też innych informacji.
Porządnictwa narodowe, KPA, czyli Kodeks Postępowania Administracyjnego, którym
Sprawozdanie dostępne jest na witrynie internetowej Starostwa Powiatowego. A teraz blok wiadomości w skrótowej formie. Wśród nich m.in. o upamiętnieniu przez bolesławieckich policjantów ich kolegi, którego pogrzeb odbył się dzisiaj w Warszawie.
W południe w Warszawie odbył się pogrzeb 34-letniego aspiranta sztabowego Mateusza Biernackiego, który zginął w wyniku postrzelenia przez innego funkcjonariusza podczas interwencji na warszawskiej Pradze. W całym kraju w południe zawyły policyjne syreny. Do tego upamiętnienia przyłączyli się również strażacy. Nowogrodzieccy policjanci zabezpieczyli w Osiecznicy samochód Audi na niemieckich tablicach wart ponad 150 tysięcy złotych. Auto kilka godzin wcześniej zostało skradzione w Niemczech, w miejscowości oddalonej od Osiecznicy o 600 kilometrów. Odzyskany pojazd wróci do swojego właściciela. Funkcjonariusze ustalają zaś okoliczności pozostawienia skradzionego auta. Zakończyła się realizacja inwestycji modernizacji infrastruktury drogowej w powiecie bolesławieckim. Całkowita wartość projektu to 3 883 000 złotych. Powiat otrzymał na to pieniądze w ramach zadania Modernizacja dróg na obszarach poPGR-owskich na terenie powiatu bolesławieckiego Polski Ład. Zakończyła się budowa drogi na ulicy Stokrotek. Kosztowała 1 170 000 złotych. Powstały też chodniki, spersonalizowane zjazdy, a także ścieżka rowerowa i pieszo-rowerowa. Nowe skrzyżowanie z ulicą Widok zapewni też lepszą komunikację w mieście, a nowoczesne oświetlenie zwiększy bezpieczeństwo na drodze. W przyszłoroczne lato mieszkańcy Bolesławca będą mogli już skorzystać z nowego kompleksu basenów przy ulicy Spacerowej. Odbyły się już częściowe odbiory techniczne. Miejsce to oferować będzie wiele atrakcji dla całych rodzin. To blisko 24 tysiące metrów kwadratowych powierzchni, na której będą m.in. basen solankowy z tężnią, wodny plac zabaw dla dzieci z atrakcjami. Nie zapomniano również o torach do pływania. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia, a w związku z tym Muzeum Ceramiki zorganizuje warsztaty Szopki Bożonarodzeniowe. Odbywać się one będą od wtorku do piątku w terminach od 3 do 6 grudnia i od 10 do 13. Warsztaty będą bezpłatne, ale należy się na nie wcześniej zapisać telefonicznie. Ogrodniczka, architekt krajobrazu, autorka i popularyzatorka wiedzy ogrodniczej w mediach społecznościowych. To i wiele więcej można powiedzieć o Katarzynie Bellingham, która miała prelekcję w Miejskiej Bibliotece Publicznej. To był jednocześnie ostatni akcent projektu Biblioteki Zamieszkaj w ogrodzie.
Zakończył się tegoroczny projekt Miejskiej Biblioteki Publicznej Centrum Wiedzy Zamieszkaj w Ogrodzie. Był to cykl wykładów i warsztatów, których gośćmi były osoby o wielkiej wiedzy i doświadczeniu związanym z ogrodnictwem. A skierowany był on do bolesławian, którzy na różny sposób uprawiają swoje ogródki, zarówno te przydomowe, jak i na ogrodach działkowych. W tym tygodniu odbyło się ostatnie spotkanie z tego cyklu.
Gościmy dzisiaj panią Katarzynę Bellingham, znawczynię, autorytet ogrodniczy, która nie tylko swoim wykształceniem i doświadczeniem gwarantuje wysoki poziom merytoryczny dzisiejszego spotkania, ale też ma ogromną pasję dzielenia się swoją wiedzą. Nawet dzisiaj, będąc już w Bolesławcu, wiem, że nagrywała jeden z odcinków podcastu ogrodniczego, który zapewne wkrótce jej fani będą mogli wysłuchać. Pani Katarzyna specjalizuje się w ogrodach naturalnych, w ogrodach angielskich.
To właśnie w Anglii oraz Irlandii zdobywała swoje doświadczenie. Katarzyna Bellingham jest z wykształcenia architektem krajobrazu, a to wykształcenie wiąże się u niej z wielką pasją ogrodniczą.
Miałam takie szczęście, że mogłam uczyć się ogrodnictwa w Anglii, w najpiękniejszych ogrodach świata i jeszcze w dodatku w ogrodach ekologicznych u samego teraz już króla Karola. Wszystkie te moje umiejętności, doświadczenia chciałam przynieść na polski grunt, dlatego już grubo ponad 10 lat temu kupiłam na Kaszubach, niedaleko mojego rodzimego Gdańska, kawałek ziemi, na którym założyłam ogród, który właśnie uprawiam według zasad ekologicznych. Przypomina on na pewno ogród angielski, ale jest na pewno bardzo polski.
Jej prelekcja w Bolesławcu dotyczyła ogrodów naturalnych. Angielskie doświadczenia pozwalają jej bowiem łączyć projektowanie ogrodów z tamtejszymi założeniami z ekologicznym podejściem do uprawy roślin.
Polska już w bardzo dobrym miejscu jest, jeżeli chodzi o świadomość ogrodniczą. I tak mamy piękne ogrody, ale Polacy cały czas się kształcą, jeżdżą do Anglii, żeby zobaczyć ogrody angielskie i na pewno wracają z głową pełną pomysłów i inspiracji.
Uczestnicy spotkania dowiedzieli się, jak uprawia swój własny ogród na Kaszubach, gdzie stosuje ekologiczne i bardzo nowoczesne metody uprawy. A wbrew wyobrażeniom niektórych, ta pasja ogrodnicza wcale nie musi się wiązać z posiadaniem wielkich areałów pod uprawy.
Ja zawsze mówię, że nawet wystarczy mieć parapet. Nawet wystarczy jest mieć parapet, balkon, może taras. Zazwyczaj osoby, które kochają ogrodnictwo, czy po prostu uprawianie roślin, które mają tak zwane zielone palce czy ręce, to z takiego parapetu potem i tak kończą z działką, albo z taką działką w mieście pracowniczą, albo wyjeżdżają poza miasto.
Samo podejście do ogrodnictwa jego amatorów, a nie zawodowych ogrodników, może przybierać różne formy, które mogą pociągać za sobą nawet znaczne koszty finansowe.
Ale i tutaj są takie rozwiązania, które mogą uczynić z tej pasji wcale nie najdroższe hobby.
Ja jestem ogrodniczką ekologiczną, która wierzy nie w gadżety i nie w małą architekturę w dużych ilościach. Nie stosujemy wielu drogich materiałów, tylko głównie u nas na pierwszym planie są rośliny, a rośliny na pewno nigdy nie są aż tak drogie jak ta cała reszta, jak ta cała obwódka. Oczywiście i tak jest drogie ogrodnictwo, dlatego że przede wszystkim kosztuje to nasz czas, tak? Ogrodowi trzeba poświęcać dużo czasu, ale to powinno być terapią i przyjemnością, a nie przymusem oczywiście. Dlatego właśnie to nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi o to uczucie, które się ma po wyjściu do ogrodu.
Katarzyna Bellingham stale nagrywa ogrodniczy podcast, prowadzi blog i obecna jest na YouTubie. W ubiegłym roku ukazała się jej książka Ogród Bellingham – Jak uprawiać ogród w zgodzie z naturą. Zatem miłośnicy ogrodnictwa, którzy nie byli obecni na spotkaniu, a pragnący wykorzystać wiedzę i doświadczenie jego gościa, mają możliwości, by skorzystać z jej rad. Za chwilę nadam jeszcze prognozę pogody dla Bolesławca na weekend. Ja już dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia. Najbliższej nocy w Bolesławcu temperatura spadnie do 2 stopni. W dzień wzrośnie do 5. Wilgotność powietrza 98% w nocy i spadnie do 80% w dzień. Zachmurzenie duże w nocy i małe w ciągu dnia. Nocą, a potem wieczorem mgły. Ciśnienie atmosferyczne bardzo wysokie, 1035 hektopaskali i po południu zacznie powoli spadać. Wiatr do 8 km na godzinę wiał będzie z kierunków południowych. W nocy z soboty na niedzielę będą minus 2 stopnie Celsjusza. W dzień temperatura dojdzie do 4 stopni. Zachmurzenie będzie małe i występować będą mgły. Ciśnienie atmosferyczne przez całą dobę będzie powoli spadać. W południe wyniesie 1026 hektopaskali. Wiatr słaby do 7 km na godzinę i będzie zmieniał kierunki.
Samorząd Województwa Dolnośląskiego we współpracy z Karkonoską Agencją Rozwoju Regionalnego S.A. w Jeleniej Górze.
Oferuje wsparcie finansowe z środków Ministerstwa Rozwoju i Technologii dla firm poszkodowanych w wyniku powodzi z województw dolnośląskiego i lubuskiego.
Przedsiębiorcy zatrudniający do 50 osób mają szansę uzyskać pożyczki do 200 tysięcy złotych z możliwością pełnego umorzenia. Wnioski i szczegóły na stronie kar.pl. Program realizowany przez Ministra Rozwoju i Technologii ze środków budżetowych.